Co tutaj za przedsięwzięcie się odbywa?
Przed rokiem, będąc koleżanką i jej córką w tym ogródku jordanowskim, stwierdziliśmy, że należy ten ogródek ożywić. I co by tutaj zrobić, żeby to miejsce usprawnić? Czasu do 1 czerwca było mało, do Dnia Dziecka. Sprężyłyśmy się, poszukałyśmy sponsorów i stwierdziłyśmy, że zorganizujemy Dzień Dziecka. Rok temu przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania. Dzieci było około 200. Prawda jest taka, że była dużo lepsza pogoda niż rok temu. A celem takim, który sobie postawiliśmy, żeby usprawnić i unowocześnić ten ogródek i dzięki naszym sponsorom, a największym jest pan Urbaniak, zrobił nam fantastyczny zjazd. Korzystają z niego, tak jak tu widać, matki z wózkami. Wczoraj tutaj widziałam dziewczynkę niepełnosprawną na wózku, która bardzo się cieszyła, że coś takiego powstało. Zjazd jest od tygodnia. Pomalowane są bujawki. Chciałam powiedzieć też o dobrej, bardzo dobrej współpracy z naszym Wydziałem Komunalnym Urzędu Miejskiego, szczególnie z panią Zielińską, która dużo serca też wkłada w to przedsięwzięcie. I tak postanowiłyśmy z koleżanką, że ta impreza będzie cykliczna, że co roku będziemy robić Dzień Dziecka, pozyskiwać fundusze. No i dzisiaj mamy drugi Dzień Dziecka. Baliśmy się, że pogoda nie dopisze. Tak rano padało, no jest w miarę. Widzę, że coraz więcej dzieci. No i mówię ogromne, ogromne podziękowania dla sponsorów, bo
A jakie atrakcje są przewidziane tutaj dzisiaj?
na dzisiaj mamy konkursy. Najważniejszym jest konkurs plastyczny, malowanie martwej natury. Udało nam się pozyskać na dzisiejszy dzień pana Janusza Jutrzenkę-Trzebiatowskiego, który będzie przewodniczącym oceniającym pracę. Andrzej Ciemiński ustawi nam za chwilę tutaj perspektywę malowania. Jak co roku Bractwo Rycerskie organizuje konkursy. Na Szczudłach również się z nami bawią. W tamtym roku piękny konkurs przeprowadził Jarek Urbański, Ogródek Naszych Marzeń. No i tak się staramy ten ogródek do takiego stanu doprowadzić. Wiadomo, że najważniejsze jest to, że wszystko tutaj powstaje też dzięki sponsorom, nie? Dzięki ich naprawdę dużemu sercu, oddaniu. No i to jest takie miłe.
A kto jest, jeszcze takie techniczne pytanie, kto jest organizatorem tej imprezy?
Zawiązała się taka grupa inicjatywna. Marlena Pawlak, Danuta Kurek, Andrzej Cimiński. I po prostu tak tworzymy w ramach tej grupy, pozyskujemy jakieś środki na remont.
Na przykład farby dostaliśmy też od pana Rząski. Akurat muszę przyznać, że w międzyczasie Wydział Komunalny pięknie tutaj nam pomalował, odnowił ogrodzenie. Że takimi małymi środkami będziemy się starali pozyskać jeszcze jakieś nowe zabawki. Ogrodnik miejski chce nam tutaj zieleń ładnie zakomponować. No i tak jak rozmawiamy z dziećmi, z rodzicami, to cieszą się, że to jest organizowane. Sama się przyznam, że chodziłam tu do pobliskiej szkoły i pamiętam, jak ten ogródek żył, jak tu wszyscy przychodziliśmy i fajnie, jak tutaj się widzi, że ten ogródek ożywa.
Rozumiem. Dziękuję uprzejmie i życzę sukcesów w tym organizowaniu.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Do widzenia.